Pewnie ludziska się tego nie spodziewaliście, tak? Zaczynamy ten odcinek w moim aucie. Dlaczego? Bo dzisiaj pojechałem specjalnie do pana Pokemarketu, aby odebrać produkt, który dzisiaj ma premierę, czyli jak wiecie, Charizard E X Premium Collection Box. Rewelacyjny box z piękną promką Charizarda, który ma dzisiaj premierę i dzisiaj go otworzymy. Ale spokojnie, nie otworzymy go w aucie, tylko wrócimy teraz do mojego studia. A jeśli wy bylibyście zainteresowani tym produktem, albo na przykład halloweenowymi mystery boxami, albo inne produkty z kart Pokemon, serdecznie was zapraszam właśnie do Pokemarketu, do pana Pokemarket. Link oczywiście macie w opisie, z moim kodem twórcy pięć procent zniżki. Wiecie co jeszcze? Mam ze sobą? O tak, ale to będzie za tydzień, więc z tym musicie się wstrzymać, dlatego że dzisiaj premierowy odcinek. Zobaczmy, jak przedstawia się ten produkt. Let's go! Let's go! Tak przedstawia się już nasz produkt. Otwórzmy go i sprawdźmy, jak przedstawiają się promeczki oraz koszuleczki. Och, zaklejone jest przepotężnie. Opa, ale dostaliśmy się do jaskini smoka naszego Charizarda. I otwórzmy. O tak. No to co? Dostajmy się do promek. Zaraz pokażę wam wszystko. Tylko najpierw wyciągnijmy wszystko. O, czekajcie, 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 bo o ile wiedziałem, że mamy koszuleczkę. O, nie gadaj! Oh my god! Ej, dobra, tego nie wiedziałem. Ale jest to na opakowaniu, tylko nie zwróciłem na to uwagi. To jest stand, taka podkładka właśnie pod jakąś kartę. Chyba pierwszy raz widzę coś takiego w swojej karierze. Oh my god, jak to ładnie wygląda. Ale zaraz sprawdzę dokładnie, jak to wygląda. To tego się nie spodziewałem. Ja myślałem, że naprawdę w tym zestawie głównie to mamy tylko i wyłącznie to, czyli te koszuleczki z Charizardem, które są okropne. <laughs> Dokładnie. Nie wiem, jak dla mnie wyglądają strasznie, ale nie po to się kupuje ten produkt dla tych koszuleczek. Dobra? Dobra? No pewnie wy też o tym wiecie. Ale dobra, mamy koszuleczki i ile boosterków? Dwa Obsidian Flames dla Charizarda, dwa razy Paldea i dwa razy Scarlet i Violet. Ej, potężnie, naprawdę potężny zestaw. Tak, przedstawiają się po kolei promeczki, z czego, jeśli chodzi o tego chyba Charmandera i Charmeleona, to nie są promeczki, to znaczy te karty na spokojnie po prostu są z Obsidian Flame, więc jedyna karta, która jest promeczką, jest to ten oto potężny Charizard E X, który wygląda w sumie bardzo podobnie do full artowego Charizarda. I pokażę wam, jak wygląda w tym standzie, czy tam statywie, tym czymś na karty. Tak w ogóle jest to statyw, który jest tutaj obmarkowany marką Ultra Pro. Taka ciekawostka. Nie wiem, czy to jest tak, że Pokémon Company ma tutaj jakąś taką pełną współpracę z nimi, czy oni zawsze ze sobą byli. Jak co, możecie dać znać w komentarzu, bo ja pewny nie jestem, więc możecie mnie tutaj wyjaśnić w razie czego. Aha, to jest na magnes. Pierwszy raz, kiedy coś takiego mam w rękach. Jeszcze nigdy nie miałem takich e, metalowych ramek. Sprawdźmy, czy w koszulce się zmieści. Okej, zobaczymy, czy to nie będzie tak, że będę musiał... Jest. I chyba nie przeszkadza, że jest w koszulce. I tak wsadzamy naszą karcioszkę. Kurde. O, i tutaj, a z tej strony Pokémon Trading Card Game. I teraz możemy to położyć na przykład tutaj na półeczce obok Fuecoco. Pełna profeska. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Fajnie by było. Znaczy słyszałem o tym, że te standy są teraz wypuszczane, takie oficjalne i pojawiają się w Pokémon Center. Ale już nie gadam, bo i tak się rozgadałem. Przejdźmy do otwierania boosterków, bo mamy tego sporo. No i co, ludziska, polecimy po kolei chyba, czyli Scarlet i Violet. Let's go! Mamy znowu białe kodziki, bez przekładania, nawet jeśli nie ma jakichś specjalnych energii na końcu, ale na wszelki wielki, po co się, e, po co sobie dokładać roboty, jak nie trzeba. Electric Generator, zawsze przydatna karta, gdybym chciał grać elektrycznymi dekami. Rotonik, cudownie. Handstone, więc na tej pozycji nic nie ma. I Hawlucha, karta grywalna do mojego ukochanego Lost Zone'a i energia elektryczna. I kolejny boosterek ze Scarlet i Violet. Let's go! Kodzik dla Was i lecimy od razu z kolejnymi karcioszkami. Wybaczcie mi, że tak jak obiecałem, że pomimo tego, że obiecałem Wam w tym tygodniu Ultra Premium Collection Boxa ze sto pięćdziesiąt jeden, to jednak dzisiaj Charizard, ale ma swoją premierę, więc pomyślałem, że tak będzie lepiej. Pałmi na drugiej pozycji, a Toedscool niestety i Klefki, więc Scarlet i Violet nie wydropiło nam nic takiego rewelacyjnego, tylko pojedyncze takie fajne właśnie karcioszki jak Hawlucha czy Klefki, czyli takie Pokemony supporty, które się gra w dekach, żeby był po prostu bardziej grywalny albo pomagał na niektóre matchupy. Paldea Evolve, let's go. Kodzik. No tutaj, tutaj liczę na coś potężnego. Z Paldei dużo się nie wydropiło jeszcze karcioszek, więc fajnie by było. Jono? Ja nic nie mówię, ja nie sugeruję nic, ale taka Jono to byłoby dopiero coś. Eee, te, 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 ale może być też Tinkatuf bez żadnego ilustracji. O, René E X. Może być, może być. Zawsze to jest jakiś drop. No czy to ja Iono? No, no nie, no nie. <laughs> Ale jeszcze mam drugiego boosterka, więc zobaczymy, jak to będzie. Sprawdźmy to.
Jak tak bardzo nie chcecie, żeby to była Jono, nie ma problemu, to może ta druga mm, trenerka albo trener, teraz to już aż się troszeczkę boję mówić, bo strasznie mylę te płcie, ale jest jeszcze jeden tutaj fajny supporter w Ultra Illustration Rarce, na którego poluję, więc może Paldea tym razem sypnie? Nie, ale mamy Quaxly'ego, bardzo miło, i Glimora, więc niestety Paldea tak jak nie dropiła, tak nie dropi nadal. Ale mam jeszcze dwa boosterki z Obsidian Flame, więc szansa na dropy o, spora. I dlatego polecimy z Dragonite'em. Kodzik z Obsidian Flame, proszę bardzo. Tak w ogóle, jeśli bylibyście na przykład zainteresowani jakimiś ciekawymi kartami P S A albo po prostu kartami Pokemon, to nie chcę was przekierować teraz do Pokemarketu, tylko na Allegro do Pokemarketowych aukcji, które po prostu Pokemarket wystawia karty na Allegro w formie aukcji, które można licytować, więc serdecznie zapraszam, bo może traficie jakiś ciekawy kąsek za niższą cenę, więc podlinkuję wam to, szczególnie, że aukcje kończą się dzisiaj, czyli w piątek o dwudziestej pierwszej. No, nie ma dropu, więc serdecznie zapraszam, bo nigdy nie wiadomo, czy coś się nie trafi, ale no tutaj się za to nic nie trafiło. Czyli fajny box z Charizardem, tyle boosterków, a dropy kurczaczki marne. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, ale mimo wszystko sam, sam produkt się naprawdę spoko broni. Kodzik dla was, ale spokojnie, co się y, odwiedzie, to nie uciecze, co się odwlecze, to nie uciecze. Jezus, ja i te przysłowia. Nieważne. Odcinek z Ultra Premium Collection Boxa będzie spokojnie za tydzień. Z tego powodu właśnie, że musiał ten Charizard wlecieć. Nie mogłem się powstrzymać, aby nie wrzucić go na premierę. Teraz sprawdźmy, czy w ostatnim boosterku uda nam się trafić Sinistea. Ale może ostatnia! Pawmot E X! Bam, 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 dobrze, dobrze, ej, to jest coś. Podoba mi się, bo naprawdę uwielbiam Pawmiego, Pawmota i tego pomiędzy. Yy, Pawmo, o, ten ostatni to jest Pawmo. No muszę powiedzieć, że boksik wygląda naprawdę dobrze. Sześć boosterków plus naprawdę ciekawy produkt, jakim jest ten stand. No a dodatkowo właśnie promeczka Charizarda. Zestawik naprawdę na ósemeczkę. Jeśli Wam się podobał materiał i też oceniacie go na taką ósemeczkę, możecie zostawić lajka i subskrypcję na tym kanale. A ja żegnam się z Wami i do zobaczenia za tydzień, kiedy będziemy polować srogo na karcioszki ze sto pięćdziesiąt jeden. To pa!